Witajcie, wróciłem z vlogiem. Tak naprawdę nie wiem, czy jednorazowo, czy będzie to jakaś dłuższa seria, tak jak wtedy. Ale to, co dzisiaj chciałbym zrobić, to przejechanie się przede wszystkim do parku rozrywki, który jest w Polsce, w Zatorze. Szczerze mówiąc, chcę nagrać tego vloga głównie po to, żeby wyrazić swoją opinię na temat tego, taką powiedzmy zrobić jego recenzję, dlatego że byłem w Europa Parku w Niemczech, no i swoją drogą jest to jeden z większych parków chyba tutaj w Europie, dlatego myślę, że ciekawie będzie po prostu skonfrontować to ze sobą, sprawdzić, jak się ma jeden do drugiego, szczególnie że ceny biletów jakoś drastycznie się nie różnią. E, więc początkowy plan na dzisiaj był taki, że jedziemy do parku rozrywki, jednak jak widzieliście, pogoda była jaka była. A raczej nie było zbyt fajnie na wchodzenie na karuzelę i w taki sposób wylądowaliśmy w tym miejscu. Powiem wam szczerze, że nawet nie miałem ze sobą aparatu, to znaczy zostawiłem go po prostu w samochodzie. Stwierdziłem, że nie będę robił zdjęć. Jednak będąc na miejscu już w środku stwierdziłem, że, że chciałbym przekazać wam po prostu fakt, żebyście tam pojechali, żebyście zobaczyli to miejsce, bo jest bardzo ważne po prostu. No i nagrałem trochę, trochę ujęć telefonem, tak więc one się zaraz po, po, pojawią, natomiast przed tym jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jeśli wybiera, wybieracie się do, do Auschwitz, to E, ja byłem tam dwa razy. Raz byłem z przewodnikiem e, i dzisiaj byliśmy sami bez przewodnika. I to, co mogę powiedzieć, to, że bez przewodnika jest zdecydowanie lepiej. Jest lepiej, ale pod warunkiem, że macie już wiedzę o pewnych sprawach, a które są najważniejsze na ten temat. Oczywiście nie musicie wiedzieć wszystkiego. Natomiast ja bym polecał po prostu poczytać albo obejrzeć jakieś filmy na ten temat w internecie. Jest tego masę. Dowiedzieć się ile możecie i potem tam iść i, i przejść się naprawdę samemu. Szczególnie polecam właśnie tak jak dzisiaj byliśmy w godzinach e, wieczornych, właściwie wchodziliśmy tam chyba po, po siedemnastej, nie?
Tak, przed szóstą.
No. No, także, także właściwie, właściwie prawie nikogo tam nie było. E, tak naprawdę mijaliśmy może ze dwie grupki takie po trzy cztery osoby i jakieś pojedyncze osoby, które tam chodziły jeszcze po terenie. E, powiem wam szczerze, że jest to zupełnie, zupełnie inne przeżycie e, i, i, i poczucie w ogóle całej tej, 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 tej tragedii, która tam się stała, e, niż kiedy chodzimy z przewodnikiem, bo jak wiecie, no przewodnik po prostu sypie nam suchymi faktami z rękawa, takim obojętnym tonem głosu, znudzony swoją pracą, my chodzimy, patrzymy, okej, okej, tak, to nie ma, nie ma tego takiego głębszego po prostu przeżycia tego wszystkiego. A będąc samemu, tym bardziej w jakiejś takiej późniejszej godzinie, gdzie, gdzie właściwie nie ma żadnych ludzi nigdzie, a to jest, to jest zupełnie, zupełnie inna bajka. No, a powiem wam szczerze, że ja sam jestem zszokowany, zresztą nadal jestem w takim, takim jakimś nastroju, a raczej, raczej smutnym. Mm. Tak, więc to chyba tyle, co chciałem wam powiedzieć. No, warto być z przewodnikiem, jeśli chcecie się dowiedzieć rzeczy jakichś, natomiast wydaje mi się, że po prostu lepiej się ich dowiedzieć wcześniej, iść tam i po prostu e, poczuć raczej to wszystko, niż dowiedzieć się kilku takich suchych faktów. E, tym bardziej, że te wszystkie fakty wypisane są tam na wszystkich ścianach, tablicach i tak, tak naprawdę to, co mówi, to, co mówi przewodnik, to to, co jest tam napisane, plus kilka tam dodatkowych jakichś tam e, rzeczy, których możecie się bez, bez problemu dowiedzieć sami. A, tak, więc to wszystko. Zobaczcie, co tam, e, co nagrałem na miejscu i do jutra.